E, myślałem, że ta dziewczyna miała więcej lat, nie? Czy się wiesz, o co chodzi?
Okej, czyli aha, to ty...
Ale się py pytałem się dwa razy tej dziewczyny, czy to jest prawda, że ona ma lat tyle, nie? No i przypadkowo ona mówi, dobra, wyślij mi te, wyślij mi te, ale nikomu nie pokażę. I ona to przyjdzie, udostępniła, bo była głupia, za przeproszeniem. No i tyle, no.
Okej, czyli ty w ogóle na Snapchacie prowadziłeś taką aktywność z dziewczynami, no i z reguły byłeś oszukiwany.
Tak, tak. Bo chciałem zobaczyć, czy jakaś dziewczyna się mnie zakocha we mnie, nie?
Okej, myślałeś, że jakby w ten sposób prowadząc relację uda ci się coś takiego.
Tak, ale to się nie dało.
No i w związku z tym, rozumiem, przypadkiem trafiłeś na jakąś też młodszą dziewczynę, tak?
Tak. Była młodsza dziewczyna.
To jakby z tego powodu...
Troszeczkę, troszeczkę mm, głupio się zrobiło, nie? Bo ona mnie oszukiwała, nie?
Aha, ale kiedy się zorientowałeś, że to jest młodsza dziewczyna, to urwałeś z nią kontakt, tak?
W sensie wiesz o co. Tak, zerwałem się.
Ale rozumiem, że to między innymi po tej sytuacji często ludzie sobie z ciebie żartują, że jesteś debilem, tak?
Tak, oni mnie wyzywają, że to, tamto, nie?
Ro- Okej, ale czyli faktycznie była taka sytuacja, ale w odpowiednim momencie urwałeś kontakt, tak?
Tak, zerwałem kontakt, usunąłem snapa, bo, bo nie chciałem tego mieć.
No dobrze. Okej.